Witam Cię serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że znowu do mnie zaglądasz. Tym razem postanowiłam nakręcić taki film, w którym wykonam visionboard, czyli taką tablicę inspiracji, tablicę marzeń. W tamtym roku wykonałam moją pierwszą, tutaj może Ci ją z bliska pokażę. Pierwszy raz zajęłam się tą tematyką wykonania tablicy inspiracji i rzeczywiście parę rzeczy udało mi się zrealizować. Od trzech lat, tak, od trzech lat staram się na każdy rok wyznaczyć sobie takie słowo, słowo roku, które, z którym najbardziej się będę identyfikować, które będzie stało za wszystkimi moimi działaniami, zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. I e, wydaje mi się, że dwa lata temu stało słowo plan na pierwszym miejscu, planowanie. Chciałam tak ogarnąć, e, ogarnąć moje działalności, co ja robię i bardziej planować, a nie wszystko tak spontanicznie, tylko rzeczywiście nadać temu jakąś strukturę. Natomiast w zeszłym roku słowem roku było słowo nauka. A dlatego, że um, właśnie od niego się wszystko zaczęło, jeżeli chodzi o moją działalność na Instagramie, o lettering, o hand lettering, o sketchnotki, czy też o akwarele. Dlatego chciałam się nauczyć w zeszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, kilku rzeczy i to były takie, takie um, tematy jak InDesign chciałam opanować, Procreate, Photoshop i Power Excel. Power Excel to było takie, taki mój zawodowy cel, a te trzy inne to było bardziej takie prywatne, jeżeli coś jest związane właśnie z, z hand letteringiem. No i tak, um, podzieliłam w zeszłym roku moją tablicę marzeń na jeden, dwa, trzy, cztery, tak, na cztery główne części. Tutaj w lewym górnym rogu napisałam sobie moje cele i marzenia. To są takie dosyć prywatne moje rzeczy, dlatego je zasłoniłam, żeby nie było widać. I tak przejrzałam to wszystko i niestety udało mi się zrealizować tylko jeden cel, jeden, jedno marzenie. Um, no też tak bywa, nie wszystko się spełnia i e, udaje. E, tutaj później druga kolumna to jest ja i mój rozwój. I tutaj rzeczywiście większość rzeczy mi się udało. Tak. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj sobie zaplanowałam ćwiczyć więcej z Chodakowską, to mi w ogóle nie wyszło, ale zaczęłam biegać i to jest jeszcze lepsze, bo czuję się jeszcze lepiej, jeszcze fajniej i jeżeli chodzi o zdrowie, to tak na początku roku nic, nic nie robiłam praktycznie, jakoś tak nie mogłam się do tego zabrać, a pod koniec roku jak wystartowałam, to, to zaczęłam biegać tak na poważnie, że już nawet do sześciu kilometrów dochodzę bez problemu, więc, więc jest dobrze. Nauka, nauka poszła mi, bym powiedziała, pół na pół, tak. Power Excel z początkiem roku za-, rozpoczęłam, a później już nie miałam czasu, bo jakieś inne projekty w pracy były i tak dalej, i tak dalej i, i trochę odpuściłam i się już tym nie zajmowałam.
Photoshop tak pół na pół. To, co opanowałam, to opanowałam, a już później się dalej nie rozwijałam z Photoshopem. Wystarcza mi to, co umiem, ale, ale myślę, że to jest i tak za mało, więc tu też e, średnio. Jeżeli chodzi o InDesign, to poległam totalnie. Mm, może dlatego, że nie miałam czasu, aby sobie wykupić jakiś kurs i, i z nim po, po prostu go przepracować i się nauczyć, bo z-, ściągnęłam sobie to oprogramowanie i też pisałam mojego e-booka w tym, w tym oprogramowaniu, parę grafik tam zrobiłam, ale to było takie bardzo męczące i żmudne, jeżeli chodzi o InDesign, bo to jest dosyć, dosyć trudny program i się różni nawet od Photoshopa. Myślałam, że to będzie troszeczkę podobne, ale jest zupełnie inaczej wszystko i no niestety nie udało mi się takie podstawowe rzeczy, nauczyłam się, ale na przykład zrobić kartkę, co tam jeszcze, flyery zrobić, poustawiać takie do druku rzeczy, ale nie, zdecydowanie nie miałam na to czasu i niestety nie udało się. Ale Procreate, Procreate to myślę, że tutaj dałam czadu i pod koniec roku nawet wypuściłam swój własny kurs online, czego się w ogóle nie spodziewałam po sobie i nie planowałam tego. Chciałam się po prostu nauczyć, a wyszło jak wyszło. A jeżeli chodzi o szczęście, odpoczynek i tak dalej, no to też tak średnio na jeża wyszło. Więc część rzeczy się udało zrealizować, a inne niestety nie. Ale tak jak mówię, niektóre rzeczy sama siebie zaskoczyłam, więc na pewno, na pewno coś daje ta tablica. Postanowiłam to przetestować pierwszy raz i jestem zadowolona, a poza tym bardzo mi się to podoba, tak siadając tutaj przed biur-, przy biurku i zaczynając coś robić, to można sobie głowę podnieść i popatrzeć, albo nawet wstając rano po prostu widzi, widzi się coś takiego, ma się to przed oczami i to jest bardzo fajne, motywujące, a jeszcze bardziej motywujące, gdy się wie, że coś się udało. Dobrze, a teraz chciałabym się zabrać za, za moją nową tablicę motywacyjną, czy inspiracji. Ona będzie też w takim samym formacie. W zeszłym roku miałam, miałam tą, tą kartkę, na tą, tą całą tablicę miałam z czasopisma To jest Twój moment, tak, tak się nazywa ta gazeta, z czasopisma To jest Twój moment, bo akurat byłam w Polsce, wtedy ją kupiłam i bardzo mi to podpasowało, że wykorzystałam tą tablicę, która była w czasopiśmie. A w tym roku, znaczy w zeszłym dwa tysiące dziewiętnastym, pod koniec kupiłam tutaj w Niemczech takie czasopismo, więc jeżeli ktoś jest z Niemiec, to polecam czasopismo Laury Seiler, I M. To jest nowe czasopismo i w tym czasopiśmie właśnie też była dołączona tablica inspiracji, marzeń, jak ją nazwać. I tu są dwie strony, jeszcze się zastanowię, którą wykorzystam.
Sprawię, aby moje życie rozkwitło. A tutaj są takie też po angielsku różne rzeczy. I, i tu fajnie jest, bo są te różne działy. Ja prawdopodobnie zostanę przy tych, przy tych działach, bo to tak najbardziej ze mną jakby współgra, to mi pasuje, to bym chciała mieć tak um, przed oczami. A tutaj są takie motywacyjne hasła. I też zrobię te opisy, bo ja znowu to podzielę właśnie na cele i marzenia, ja i rozwój, albo kariera, coś takiego jeszcze zrobię. I w tamtym roku właśnie coś robiłam, robiłam to tak, że napisałam to na takim brązowym papierze i on jest taki powydzierany, a po nim po prostu napisałam później brush penem różne napisy. Więc zrobię coś w tym stylu. No i może ponaklejam jeszcze jakieś, um, jakieś ładne zdjęcia, żeby ta tablica mnie tak bardziej um, motywowała, aby była bardziej taka ciekawa. Aha, i ten brązowy papier. To właśnie mam tutaj coś takiego. W zeszłym roku też z niego korzystałam, więc tutaj po, powyrywam takie karteczki i, yy, i na nich napiszę te moje główne kategorie, które właśnie mają się znaleźć na, moją, na mojej visionboard. A tutaj jeszcze chciałam Ci pokazać, że yy, jeżeli jesteś może subskrybentką mojego newslettera, to ja co, yy, co dwa tygodnie wysyłam różne, różne karty do ćwiczeń handletteringu i z jedny, w jednym z ostatnich newsletterów były właśnie dodatki do visionboard. Czyli jeżeli ktoś ma, ktoś, ktoś nie potrafi letteringować i chce może, chce może wykorzystać takie, takie gotowe, gotowe napisy, to może się zapisać na newsletter i wtedy dostanie hasło do, do mojej biblioteki inspiracji, do freebies i tutaj można znaleźć właśnie dodatki do visionboard. Ja właśnie wtedy napisałam takie właśnie o słowo roku, to takie pode mnie, bo ja właśnie takie, takie hasła takie hasła potrzebuję, czy sama bym je napisała, dlatego takie je przygotowałam. Słowo roku, kariera, plany, moje zdrowie, rodzina, moje cele, moje marzenia. Czyli sześć takich kategorii, w zależności co kto potrzebuje i słowo roku. I to po prostu można sobie wydrukować, wyciąć, nakleić na taką tablicę i myślę, że to jest całkiem ładna grafika, czyli wystarczy wejść na mojego bloga blog kropka mar minus art kropka org, zapisać się na newsletter i wtedy dostaniecie hasło do freebies i wystarczy wpisać hasło i wtedy ma się dostęp tutaj do tych wszystkich mm, bezpłatnych grafik. Sporo już, sporo jest tutaj już dołączonych, dlatego myślę, że bardzo fajna opcja. Dobrze, to ja zabieram się za tworzenie mojej tablicy marzeń.
Dobrze, tak jak widziałaś na przyspieszeniach, ja już mam swoje słowa wypisane, czyli nazwa tablicy, rok, słowo roku i pojedyncze słowa, kariera, rozwój, zdrowie, sport, cele, rodzina i szczęście. Um, tutaj jeszcze fajniej to będzie wyglądało, jak tutaj będą takie kreseczki albo kropelki, takie ozdobniki, ale je narysuję dopiero, gdy przykleję te wyrazy na tablicę, bo gdy zacznę to dorysowywać, to będzie dosyć spore i później jak będę wydzierać, to będzie, nie będzie mi pasowało, dlatego najpierw wydrę te literki, a później dołożę jeszcze ozdobniki. Zatem tak to się przedstawia. Myślę, że czarny z białym na tym brązowym papierze bardzo ładnie wyglądają. Dobrze, ja już wszystkie napisy wydarłam, tak to wygląda. Starałam się, żeby były takie dosyć małe, czyli jak najwięcej wydrzeć. Tu mi się troszeczkę rozdarło, ale jak przykleję, to nie będzie tego widać. I tutaj napisy główne i zdecydowałam się, że wybiorę tą stronę tej tablicy, która jest bardziej, która jest pusta. I tego też nie, tutaj tego napisu też nie będzie widać, ja to zakleję, bo, bo jak zacznę tutaj wszystko naklejać i dopisywać i doklejać jakieś zdjęcia, to nie ma sensu wybierać tej strony, bo tego i tak nie będzie widać. Tak myślę, że wybiorę tą drugą stronę. To ja zabieram się zaraz za przyklejanie. Jeszcze zobaczę, jak, jak zachować proporcje. Tutaj na środku na pewno będzie słowo roku. Tak, słowo roku i tutaj będą te wszystkie obszary. I później ręcznie zacznę dopisywać um, treści, które należą do każdej z kategorii i dokleję może jeszcze kilka zdjęć, takich jakichś prywatnych albo z gazet, takich motywacyjnych. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało.
I tak się przedstawia gotowa tablica. To znaczy gotowa z tymi, z tymi głównymi hasłami. To jest wszystko przyklejone. Jeszcze tutaj boki po, może to podoklejam tam, gdzie niedokładnie dokleiłam, ale tak to wygląda. I teraz jeszcze ręcznie wszędzie dopisuję moje, um, moje cele do, do każdej kategorii. Tutaj już mam w zeszycie wszystko rozrysowane, bo zanim się za to zabrałam, to naszkicowałam sobie to wszystko już w zeszycie, co tam ma się znaleźć. Myślę, że całkiem fajnie się prezentuje. Tutaj ten napis, myślałam, że mi się go uda jakoś um, nie zakleić, żeby on był widoczny, bo fajne hasło, no ale nie da się. Nie da się. Ale tutaj mogę odgadnąć, co tu jeszcze jest napisane. Ich lasse mein, mein Leben erblühen. Dobrze, ja zabieram się za dalszą, dalsze wypełnianie tej tablicy. To już będzie ostatnie krótkie wideo z mojej tablicy inspiracji, bo teraz już tutaj przyjdą takie prywatne rzeczy i ja po prostu już tego nie chcę pokazywać. Dlatego na tym zakończę moje nagranie. Tutaj po prostu dojdą już tylko dopiski, moje, moje konkretne cele i tak dalej w każdej dziedzinie i dokleję zdjęcia i tego już nie będę, nie będę pokazywać. Nie wiem, może uda mi się coś zasłonić, to może tylko zrobię zdjęcie, ale myślę, że tutaj cała, cała reguła tej, tworzenia tej tablicy, tablicy inspiracji jest jasna. Myślę, że właśnie wizual, wizualizacja takich ważnych dla nas, dla naszego życia obszarów, które, które są dla nas ważne, jeszcze bardziej przyczynia się do tego, że spełniamy te, te, te rzeczy, jeżeli to są jakieś cele albo mamy jakieś takie postanowienia, marzenia, że łatwiej je scelić, e, e, łatwo je spełnić, jeżeli właśnie one są tak zwizualizowane w takiej tablicy i mamy ją codziennie przed oczami. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was tym filmem do stworzenia własnej e, tablicy. Jeżeli, e, jeżeli tak, to zostawcie mi koniecznie e, komentarz pod tym filmem. Możecie też napisać, jeżeli prowadzicie bloga albo konto na Instagramie i tam gdzieś umieściliście swoją tablicę, to właśnie napiszcie, gdzie można ją znaleźć, sobie obejrzę. I dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym wideo. A jeżeli film Wam się podobał, zostawcie koniecznie kciuka do góry. Pozdrawiam Was cieplutko, pa pa.